Przemysław Kita, pierwszy sparring w Turcji. Poprosiłbym Cię na początek o krótkie podsumowanie tej gry z Twojej perspektywy.
Z mojej perspektywy ciężki, ciężki mecz na pewno. Dzisiaj pierwszy raz gdzieś dziewięćdziesiąt minut i na pewno ciężko gdzieś, jeśli chodzi fizycznie. Też pogoda pierwszy raz przy takim słońcu, dzisiaj mega ładna pogoda, gorąco. I myślę, że nawet to nieźle wyglądało, wiadomo, boisko troszeczkę nie najlepsze, ale, ale myślę, że to że dobrze wyglądało, były już fajne momenty, fajne akcje, piękne bramki jak z jednej i z drugiej strony. Chyba tyle do, jeśli chodzi o ten mecz.
To przechodząc do rzeczy w drugim pytaniu, czy rzeczywiście rywal um, narzucił Wam taki poziom, że rzeczywiście mogliście przećwiczyć różne te elementy wychodzenia z własnej połowy?
Tak, myślę, że w każdym sparingu drużyny chyba chcą, bo to jest okres przygotowawczy i każdy chce mocno, gdzieś niektórzy mają po czterdzieści pięć minut. Tutaj chyba było widać, że robili zmiany, więc presowali nas i na pewno co jest co mecz, możemy to trenować i to na pewno fajne jest.
Nunes, we are talking after game with uh, Livi Biereh. Can you evaluate this first game in Turkey?
Yeah, this is a good for the team. So have a new players to adapt the team. So it's a good test. So the team work good and a good game, and it's the team win. It's important too.
Uh, the team from Ukrainian play very hard, they press uh, Widzew. Can you talk about the rival?
Yes, uh, the team is uh, fighting too much, and but uh, our team is uh, fighting too. It's a good test and uh, well done for the team.
You are after first week in the Turkey. Can you say something about the camp? Everything is alright?
Yes, so the change the weather is this is good for the team. I think it's better to work hard, and the pitch is okay, and uh, it's good this week to work to the new season.
Can you some, say something about relationship in, with in the team? Uh, are you everything is alright with your new colleagues?
Yes, yes, this is a good team. So the new players, I think, to adapt fast because it's a good teams, good guys, and it's easy to adapt.
Karol Danielak, Danielak, rozmawiamy zaraz po zakończeniu meczu z Gareji Sagarejo. No moim zdaniem trochę niesprawiedliwy wynik tego meczu, bo wydaje się, że mieliście przewagę przez większość spotkania, a tutaj e, tylko remis.
No tak, to, to prawda, na pewno dziś byliśmy całe spotkanie w przewadze, może gdzieś za wyjątkiem początku, tam pierwszych dziesięciu minut, ale już później wyszliśmy na swoje właściwe tory i cały czas prowadziliśmy tą grę, dążyliśmy, dążyliśmy do, do strzelania bramek. No niestety tak się mecz układał, że dwa razy musieliśmy gonić wynik.
Na pewno co jest zadowalające, to to, że, że dwa razy udało się ten wynik dogonić i, i chociaż, chociaż z remisem kończymy ten mecz.
Jak warunki? To twój pierwszy sparring w Alanyi, czy ta pogoda, teraz było trochę chłodniej niż przed południem, ale czy to rzeczywiście nie przeszkadzało?
<laughs> Nie no, nie przesadzajmy, no, warunki są, są idealne, także, także na to nie, nie, nie można w ogóle zwracać uwagi, tylko, tylko grać.
Jak zgrupowanie? Jesteś zadowolony? Czy czujesz w nogach ten wysiłek podczas tego obozu?
No, gdzieś cały okres zmęczenie, zmęczenie się za warstwy, chociaż teraz już jest inna praca niż, niż w Polsce. No, mamy świetne warunki, fajny hotel, dobra pogoda, także jest tylko z przyjemnością pracować.
Mattia Montini, after game with Giorgi Sagarejo, two two, only two two?
<laughs> Yeah, <laughs> honestly, we have uh, we had today eleven players and only one Kamil in the bench, and some players start the game with some issues, some problem. But it's okay because we play ninety minutes. We need to, to rehab the body to play ninety minutes to be ready against Arka.
Can you evaluate camp? Do you feel alright? Everything?
Yeah, yes, the camp is very good. Here we have all conditions to prepare our uh, second part of the season because uh, we cannot be liar, and uh, our objective is to go in Ekstraklasa, and here we have all conditions to prepare this objective.
Trenerze, za nami dwie gry kontrolne, na pewno dużo materiału do analizy. Na początek chciałbym poprosić o słowo podsumowania po obu tych grach, a potem rozbijemy je na czynniki pierwsze.
Mhm.
Co pan myśli po tym, po tej sesji sparingowej?
No bardzo, bardzo dobra e, gra jedna i druga, i poranna, i popołudniowa. One się różniły między sobą. E, w pierwszym e, meczu jednak ten mecz troszeczkę bardziej był wyrównany. W drugim meczu jednak ta dominacja praktycznie od piętnastej minuty nie schodziliśmy z trzydziestego metra przeciwnika i, e, i, i zabrakło jeszcze trochę więcej konkretów pod bramką, jeszcze może więcej strzałów, jeszcze jakiegoś do, dokładniejszego dogrania, bo okazji takich połowicznych lub takich, które już mogły coś więcej znaczyć, było bardzo dużo i nawet taki ten ostatni moment z tego ostatniego meczu, kiedy graliśmy już w dziesiątkę po, po urazie, nie mieliśmy nawet kogo wpuścić i ćwiczyliśmy też wariant gry w dziesięciu i przeciwnik nie kwapił się do tego, żeby jeszcze zaatakować, poszukać bramki, to my raczej byliśmy bliżej tego, więc to też pokazywało, że przeciwnik był zadowolony z tego wyniku. My jeszcze szukaliśmy w ostatniej nawet akcji gola, który, który mógłby przeważyć i wynik by się zakończył podobnie jak, jak w meczu porannym.
Dużo mówi się o agresji tych drużyn ze wschodu, ale chyba nie musieliśmy dzisiaj na to narzekać. Było kilka scesji, ale chyba w ogólnym rozrachunku możemy być zadowoleni, że skończyliśmy w gruncie rzeczy bez poważnych urazów i mogliśmy pograć w piłkę.
Agresji było dużo, takiej bardzo walki wręcz, kontaktu, natomiast nie było chamstwa, i, a to się czasem też tam zdarza podczas meczów kontrolnych, natomiast też uczulaliśmy na to naszych piłkarzy, że mamy grać w piłkę, mamy się skupić na sobie, na tym, na co mamy wpływ, a nie na tym, że, żeby walczyć z przeciwnikiem, tylko właśnie walczyć w sposób piłkarski, ogrywać go w taki sposób właśnie, jak trenujemy.
Za nami pierwszy etap obozu. Czy jest pan zadowolony z tej pracy, którą wykonaliście, z tego podsumowania, którą dzisiaj mogliśmy oglądać na boiskach w Alanyi?
No to, co ćwiczyliśmy w ostatnim czasie, bardzo wiele rzeczy już, już dużo lepiej funkcjonuje. Poprawiamy, korygujemy, to jest cały czas ten, ten etap, w którym jeszcze doskonalimy pewne ustawienia, jeszcze doskonalimy takie indywidualne zachowania. Już prowadziliśmy dużo więcej finalizacji, gdzie i bramkarze mają więcej pracy, i też i obrońcy, bo też mamy sytuację, gdzie ćwiczymy nie tylko finalizację, ale oczywiście też obronę tej bramki, więc, więc na pewno parę elementów już lepiej funkcjonuje. Też widać po zawodnikach, że jednak to przejście z, ze sztucznej na naturalną odbyło się dosyć płynnie, też bez jakichś właśnie większych urazów i, i też zawodnicy już za, zaadoptowali się do, do tego, do tej nawierzchni.